Kiedy Aleksander Wielki umierał, wezwał swoich generałów, gdzie przekazał im swoje trzy ostateczne życzenia. Brzmiało one tak. Po pierwsze, chcę, aby tylko najlepsi lekarze nieśli moją trumnę. Po drugie, chcę, żeby wszystkie pieniądze oraz bogactwo, które zgromadziłem, były rozrzucone wzdłuż cmentarza. Po trzecie, chcę, żeby moje ręce wisiały luźno na zewnątrz trumny, aby wszyscy mogli je zobaczyć. Generałowie nie wiedzieli, o co chodzi i zaczęli się dopytywać. Ale dlaczego? Na co Aleksander spokojnym głosem odparł. Chcę, aby najlepsi lekarze nieśli moją trumnę, aby pokazać, że w obliczu śmierci nawet wybitni specjaliści nie mają mocy uzdrawiania. Droga do cmentarza ma być pokryta moimi skarbami, aby wszyscy widzieli, że bogactwo materialne zdobyte na ziemi pozostaje na ziemi. I na końcu chcę, aby moje ręce kołysały się na wietrze, aby ludzie zrozumieli, że przychodzimy na ten świat z pustymi rękoma i odchodzimy z tego świata z pustymi rękoma po wyczerpaniu najcenniejszego ze wszystkich skarbów, a jest nim